Pokażę Ci, jak szybko można zaktualizować ceny w subiekcie G T na podstawie danych z arkusza kalkulacyjnego. Uruchom program do G T, następnie z menu wybierz moduł O Z, operacje zbiorcze, asortyment oraz kliknij Dodaj zbiorczo wybrane parametry towarów. Wczytaj wcześniej przygotowany plik z nowymi cenami lub wklej do arkusza programu. Przyporządkuj kolumnę, w której znajduje się symbol lub kod kreskowy towary. Wybierz cennik, który chcesz zaktualizować oraz kolumnę, która zawiera nową cenę. Wciśnij Aktualizuj informacje o towarach. Pojawi się okno z informacją o przebiegu aktualizacji. Aktualizacja została zrobiona. Zamykamy raport i przechodzimy do subiekta. Wciskamy F pięć w celu odświeżenia danych. Jak widać, mamy już nowe ceny.